Kochani, teraz krótkie czytanie energetyki miesiąca wrzesień dla znaku zodiaku Lwa. Miłość, praca, finanse. Zobaczmy ogólnie, jak to się przedstawia. Ja sobie wcześniej już przygotowałam karty ze względu na pogodę, na wiatr, więc nie wiem, jakie mam karty, odkrywam, mówię. Skupię się raczej na najważniejszych rzeczach, więc tutaj nie oczekujcie jakiegoś czytania nie wiadomo na ile minut, tak? Ponieważ to jest krótkie czytanie, krótka energetyka. Miłość dla lwów. Miłości w stałych związkach raczej bym powiedziała, że pozytywnie ten miesiąc się zapowiada. Możecie liczyć na, na jakieś miłe niespodzianki, na coś nowego, na jakiś nowy etap, odrodzenie waszych relacji, poprawę. Także na tym się przede wszystkim skupcie i wykorzystajcie te szanse jak najlepiej dla Was. Dla lwów, którzy są samotni, którzy poszukują tej drugiej połówki, jak to się mówi potocznie, to oczywiście wrzesień będzie sprzyjający. Wrzesień może przynieść Wam spotkanie takowej osoby, ale pod warunkiem, że też dacie temu szansę. Czyli wyjdziecie gdzieś do ludzi, spotkacie się z znajomymi, spotkacie się z przyjaciółmi i też nie będziecie się ograniczać, nie będziecie się bać tej nowej osoby. Ta karta często mi mówi o tym, że pozory mylą, czyli ktoś, kto z pozoru może Wam się nie podobać, może wydawać Wam się nieatrakcyjny. Wcale tak nie jest, więc dajcie temu szansę, bo może z tego wyjść fajna znajomość, która przerodzi się w związek na trwałe. Praca. Wszystkie, wszystkie lwy, jeżeli chodzi o pracę. Jeżeli jesteś lwem pracującym, to raczej w pracy czekają Cię pozytywne, pozytywne wydarzenia, pozytywne sytuacje. Nic się wiele nie powinno zmienić, jeżeli już, to na pozytywne dla Ciebie. Coś, co pozwoli Ci bardziej poczuć się harmonijnie, coś, co pozwoli bardziej dać Ci poczucie bezpieczeństwa w Twojej pracy. Dla lwów, którzy poszukują pracy, ta karta przynosi nowe okazje, nowe możliwości i pracę, która mogłaby być pracą na dłuższy okres czasu. Dobrze wybierajcie, szukajcie, wysyłajcie C V, a praca na pewno będzie i to dość fajna i satysfakcjonująca. Jeżeli chodzi o kwestie finansów, dla lwów kwestie finansów na wrzesień roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Proszę Was, bo ta karta też tutaj jakby do mnie w ten sposób przemawia, żebyście marzyli, mieli różne plany, marzenia, jakieś priorytety inne, wyższe, które macie dotychczas. Jakieś stawiajcie sobie nowe cele. Nie bójcie się, że to, co nie jest w zasięgu waszej ręki i to, co jest nieosiągalne, to takie pozostanie. Eee, musicie też zwrócić uwagę, żeby w kwestiach finansów nie wydawać pieniędzy na jakieś rzeczy, które są wytworem waszej wyobraźni, które wcale nie są wa- wam potrzebne. Może na przykład niepotrzebna wam kolejna para butów, których macie już dwadzieścia i można byłoby te pieniądze odłożyć czy spożytkować na inny, pożyteczniejszy, lepszy dla was cel. Także o tym pomyślcie. Finansowo możecie właśnie być zagrożeni, że tak powiem, takimi potrzebami, które nie do końca no, są po prostu dla was, tak? Przesłanie z kart, z kart Lenormand, jakieś, jakieś przeszkody mi się pokazują, drobne jakieś przeszkody, mogą to być przeszkody ku waszemu celu. Jeżeli na przykład coś rozpoczniecie w tym miesiącu, możecie zauważyć, że nie wszystko idzie po waszej myśli, że jednak sprawy, nie wiem, urzędowe, papierkowe, związane z dokumentami będą wymagały więcej poświęcenia i czasu. Są to oczywiście przeszkody do pokonania, więc tego nie stresujcie się, nie zniechęcajcie się tym. Miejcie swoje marzenia i do tego dążcie. I zwróćcie uwagę też na to, że pewne znajomości, pewne sytuacje, które były, jak to ja nazwę, waszą kulą u nogi, mogą się w tym miesiącu zakończyć, ale zwróćcie uwagę na jakieś sprzeczki, nieporozumienia, nie dyskutujcie z niektórymi osobami na tematy dość, bym powiedziała, takie niebezpieczne. Po co wam ten stres, po co wam te, ta negatywna energia? I przesłanie dla lwów na, na wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego to jest karta y, opiekuńcza mądrość. Nie staraj się kontrolować wszystkiego. Zaufaj mądrości boskiego planu. Czyli ja bym mogła powiedzieć od siebie tak, że czasami jest tak, że coś chcemy kontrolować, że nad czymś się bardzo skupiamy, a summa summarum, jak nic nie zrobimy w danym kierunku, to tak się zadzieje, zadzieje, zadzieje się coś, zadzieją się pewne okoliczności, wydarzenia, które same mogą pozytywnie rozwiązać naszą sytuację. Czyli sytuacja może być mądrzejsza od nas samych, jak mi kiedyś ktoś powiedział i bardzo w to wierzę i wiele razy się tym powiedzeniem zaskoczyłam i to mile. E, możecie spróbować zobaczyć, jak u Was to się e, potoczy, jeżeli postąpicie według tego porzekadła. E, bardzo Was serdecznie pozdrawiam. E, czytanie kolejnych znaków zodiaku w osobnym nagraniu.